Rolmako to firma specjalizująca się w produkcji nowoczesnych i ekologicznych maszyn rolniczych. Nasze urządzenia są projektowane z myślą o łatwości obsługi i minimalnym wpływie na środowisko. Zaawansowane rozwiązania techniczne są wynikiem współpracy ekspertów z różnych dziedzin, takich jak inżynieria czy rolnictwo, co pozwala stworzyć maszyny wielofunkcyjne i ergonomiczne, idealnie spełniające potrzeby współczesnego rolnictwa. Firma Rolmako cieszy się uznaniem jako producent wysokiej jakości maszyn rolniczych w Polsce i Europie. Nasza oferta obejmuje głębosze, brony i agregaty o niezawodnej skuteczności, które są efektem rozwoju agroinżynierii integrującej najnowsze technologie. Maszyny Rolmako są wykonywane z wysokiej jakości materiałów, takich jak szwedzka stal drobnoziarnista, co gwarantuje trwałość i odporność na obciążenia. Procesy produkcyjne, takie jak obróbka laserowa i zrobotyzowane spawanie, zapewniają precyzję i szybkość w realizacji zadań produkcyjnych. Dzięki maszynom numerycznym CNC i obróbce termicznej maszyny Rolmako są bardziej wytrzymałe i niezawodne, nawet w trudnych warunkach. Dodatkowo procesy takie jak śrutowanie i malowanie proszkowe zwiększają trwałość oraz odporność maszyn na warunki atmosferyczne i uszkodzenia mechaniczne. To wszystko sprawia, że Rolmako dostarcza nowoczesne, niezawodne i ekologiczne maszyny rolnicze, które spełniają najwyższe oczekiwania rolników w kwestii jakości i wydajności. Jeśli jesteś zainteresowany szczegółami oferty, zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej rolmako.pl, gdzie znajdziesz więcej informacji na ten temat.